Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj będzie coś o chanelkach, czyli materiałach na różne żakiety, które się określa mianem chanelki, wiadomo, od Chanel. I chodzi tak naprawdę o konkretne materiały, bo one się charakteryzują podobnym splotem materiałów. Na pewno kojarzycie chanelki w większości, czyli takie krótkie, krótkie żakieciki, krótkie kostiumy z jakimiś złotymi guzikami, które nosiła Jackie Kennedy. Albo Chanel oczywiście, bo Jackie Kennedy uwielbiała ten styl, w sumie klasykę, elegancję, więc ona to jest ikoną, jeżeli chodzi o tego typu ubranie. Natomiast dzisiaj tak przy okazji takiej dopasowania takiego żakietu, który nie wygląda jak taki krótki pudełkowy, nawet nie pudełkowy, krótki taki żakiecik, który kojarzymy w jakąś kratę z jakimiś takimi frędzlami, a może jakieś zdjęcie, jeżeli mi się uda, dodam takiego żakietu, który też szyłam, takiego kremowo zielonego, który miał takie stricte wykończenie takim jakby marszczonym materiałem, czyli taka plisa była z tego samego materiału i ona taka jak powiedzmy rozczochrana jest troszeczkę, tak wokół szyi i wokół krawędzi żakietu. Ale są różne. Chodzi o to tak naprawdę o materiał, który jest, czym charakteryzują się chanelki. Ja kiedyś czytałam świetną książkę, ten różowy kostium. Właśnie było z perspektywy krawcowej, która szyła ten słynny różowy kostium dla Jackie Kennedy. Akurat ona miała go na sobie w dniu, w którym został zastrzelony jej mąż. Więc była taka trochę, ale książka była niesamowita o samym procesie szycia i obchodzenia się z materiałem, więc było piękne. Może podam ten tytuł, bo może kiedyś jeszcze opowiem o tej książce więcej, bo jest naprawdę fajna. Jeżeli interesujecie się szyciem, to jest fajna od zaplecza. Fajna jest opowieść, tak naprawdę też taka obyczajowa. Ale do rzeczy, bo sorry, <laughs> wiem, że niektórzy tego nie lubią, zbaczam z tematu.
Co do żakietu, to tak jak widzicie, to jest akurat taki <clears throat> charakterystyczny, w ogóle inny, bo moja klientka to lubi, to jest wąziutka w ramionach, więc ten żakiet wygląda na niej pięknie. To tak naprawdę to jest jak płaszczyk, bo gdyby założyła jakieś krótkie, nawet jakieś shorty eleganckie, to może sobie ze względu na swoją ładną, szczuplutką, drobną figurę pozwolić nosić to tylko, bo to jest dosyć długa, taka jak marynarka. Ale to były nanoszone poprawki i powiem, o co chodzi już konkretnie do tego materiału nazywanego Chanel. To są, jak gdzieś zejdziecie do sklepu i czy chcecie dostać materiał na Chanel albo używane są jako chanelki, to są różnego typu materiały, one są podobne, one są w kratę albo są określane jako bukle, bo tak naprawdę tutaj żaden z tych materiałów tego nie ma, bo to są takie jakby takie małe pętelki puchate na materiale. To się trochę czasami się nazywa, to zwykłe, po polsku się mówi bukle albo buckle, bo to z francuska. I one czym się te materiały charakteryzują? Jak widzicie na tym kawałku materiału, ten jeszcze jest z takimi naszywanymi cekinami, on charakteryzuje się też, że jest rzadko tkany, czyli te nitki są bardzo rzadko. Jak tak zrobicie, on nie ma żadnego elastanu, ale on rozciąga się w każdą stronę, jest mało stabilny. I tak naprawdę trzeba trochę poznać przed szyciem tego, przed krojeniem, trzeba poznać sporo technik, przynajmniej trzeba się przygotować, żeby nie zrobić błędu, żeby potem to ubranie, które uszyjecie z takiego materiału, żeby potem się gdzieś tam nie powyciągało, bo sprawa wygląda taka, że on nie ma swojej stabilizacji. Jeżeli uszyjecie żakiet, czy w czasie szycia, czy świadczycie usługi krawieckie zawodowo, usługowo, jak przygotujecie do miary, to patrzcie, zanim ktoś przymierzy, to tak naprawdę już część zapasu szwu tego brzegu już Wam może się spruć i nic Wam z tego nie zostanie, więc tak naprawdę trzeba dobrze przygotować. Jest istotne, ja zaraz ta marynarka jest w trakcie dopasowywania, to Wam pokażę, bo jest rozpruty na dole, pokażę Wam lewą stronę. Więc jak przygotowujecie, to jest wymagane jest odpowiednie podklejenie. Tylko nie taką fizeliną, tą taką papierową, tylko to jest taka siateczka. Ona też trzyma swoją elastyczność. Ona nie jest zbyt gruba. Co najważniejsze, nie usztywnia materiału. Ona nadaje stabilizacji, że ten materiał się nie wyciąga, ale ona nie usztywnia. On nadal jest fajny, taki mięsisty, miękki, bo takie to jest wełna. To jest ten akurat żakiet, ta marynarka jest z Zary i Ale tak naprawdę na cały materiał, każdy element, nie tylko o te odszycia, już pokazuję, siebie nie muszę <laughs> pokazywać, nie tylko te odszycia tutaj brzegu i kołnierz jest usztywniony, po prostu cała marynarka, cały ten materiał jest podklejony, bo tak naprawdę jeżeli usztywnicie tylko jedną część, to potem ten przód może się Wam wyciągnąć. Takim nie ma żadnej stabilizacji. Do tego też, co ważne, trzeba ścieg ustawić dosyć gęsto, żeby te wkucie igły, żeby było dosyć gęste, żeby to nie było takie rzadkie, bo to ja mówię, po pierwsze, to się wszystko pruje. Jak ja zawsze przygotowuję, jeżeli szyję, to akurat poprawiam, ale jeżeli szyję i komuś przygotowuję do przymiarki, to zawsze po prostu po podklejeniu najpierw podklejam, jak powiedzmy żakiet, to cały podklejam, a jeżeli to jest jakaś sukienka, podklejam te miejsca, gdzie będzie zszywane, żeby nadać stabilizacji, żeby te szwy się nie rozciągały, powiedzmy jakaś literkę, aby była spódniczka. Bardzo fajna, ostatnio moja uczennica powiedziała, że chciałaby taką uszyć sobie z tego materiału Chanel, bo widziała taką jakąś fajną samą spódniczkę z tego materiału, więc trzeba nadać, żeby te szwy były stabilne, więc podklejam te szwy. Dopiero po tym podklejonej, po tym usztywnieniu, to z jednej i z drugiej strony, po tym szyję i obrzucam, więc tak naprawdę no cały element, mimo że jakby klientka chciała skrócić to mocno, czy zwęzić, to ja i tak to obrzucam, bo powiedzmy, jak widzicie tutaj, to jest jak do przymiarki zdejmie, założy, ja jeszcze będę coś prasować, to tak naprawdę no zanim cokolwiek się wydarzy, a okaże się, że klientka od przymiarki do przymiarki przytyje, a zdarza się w jedną i w drugą stronę, prawda? To tak naprawdę już nie będziecie miały z czego, bo tutaj już zostaną same strzępy, więc z tym materiałem trzeba uważać, bo jest bardzo delikatny. Robienie też dziurek, trzeba to czasami czynność powtórzyć, żeby tam nic się nie strzępiło. To jest ważne, a już ja Wam pokazuję Wam lewą stronę. O, zobaczcie. Tak naprawdę cały ten materiał, gdzie tu jeszcze są nierozprasowane szwy, bo to on będzie zwężany. Niestety tutaj bardzo małe zapasy zostały zostawione. Zostało tak gdzieś 7 milimetrów, więc mimo że jest podklejony, jak jest podklejony, to też nie tylko, że stabilizuje, to też powoduje tak, że już ten materiał tak się nie strzępi.
Bo on jest do końca, jest, jak widzicie, jest cały przód, wszystko jest podklejone. Zaraz zobaczymy, może tu kawałek przy kieszeni będzie widać. To jest, zaraz może tutaj, to nie są te papierowe albo wzmacniane takie z wzmocnieniami fizelina. To jest po prostu, ona jest elastyczna, jest cieniutka i ten materiał nadal jest mięsisty. To nie jest takie, że tobie ta klejonka usztywni coś tak bardzo, że ten od razu masz jak tą zbroję, jak męskie marynarki są tak mega usztywnione, że czasami mężczyźni niektórzy przychodzą i proszą, żeby chociaż część wyciągnąć, bo się źle w tym czują. Więc to jest to, że podklejamy. Najlepiej, nawet jeżeli to jest żakiet, jest podszewka, to dobrze, że te szwy obrzucić, bo jeżeli szyjecie tym bardziej na miarę i to nie jest jakaś, nie jest ubranie takie z sieciówki, to najlepiej dać szersze zapasy szwu. No, każdemu sylwetka może się zmienić, więc warto zostawić sobie rezerwę ewentualnie na poszerzenie, no bo to jest szycie miarowe, więc zabezpieczmy klientkę lub klienta, może to będzie jakiś płaszcz czy marynarka, żeby miał możliwość, jak przytyje, żebyśmy mogły wypuścić coś z tego. I dobrze, każdy szew, mimo że to jest w środku między podszewką, obrzucić overlockiem czy zygzakiem, czymkolwiek dysponujesz. Ważne, żeby zabezpieczyć. Nie dość, że jest podklejone, co też trzyma, że te zapasy szwów się nie strzępią, to na dodatek jeszcze obrzut to jest dodatkowa czynność, trochę to zajmuje, jak jest dużo, dużo elementów, z wielu elementów się składa marynarka, ale to zabezpiecza, to jest szycie na miarę, to jest jakaś jakość Twojej pracy, więc lewa strona, <clears throat> tak naprawdę, <clears throat> przepraszam, lewa strona materiału świadczy o tym, o jakości Twoich usług, więc nie zawsze tylko to, co na zewnątrz, ale jak wygląda ubranie w środku, świadczy o tym, że przykładasz uwagę do jakości i bo o to tak naprawdę chodzi, żeby te ubranie miało dłuższą żywotność, żeby ono było nie dość, że jakościowe, że ktoś do Ciebie przychodzi, szyje na miarę, to ono by, żeby było tak przygotowane, szersze te szwy, dobrze wykończone, żeby klient mógł się cieszyć tym ubraniem przez lata, żeby można było jakiś płaszcz używać 10 lat, a nie tak jak sieciówki, jest napisane, że to jest płaszcz wełniany, a tam jest tak naprawdę 10% wełny, a 90% akrylu lub jakiegoś tam z dodatkiem poliestru, więc to nie jest płaszcz wełniany. Więc <clears throat> do rzeczy, sorry, <laughs> znowu z innym tematem. Mam tyle zawsze, sorry, za tyle mam zawsze do powiedzenia i pomysłów, że film mógłby na pewno trwać kilka godzin. <laughs> Więc wracam do tego żakietu.
Więc to jest to, co jeszcze najważniejsze, jeżeli chodzi o stabilizację takiego materiału, to nie tylko robi się przy takich materiałach, tych chanelkach, ale przy takich, które mają małą stabilizację, że tutaj jest podkrój pachy i to jest ta część nie po rękawie, rękaw też oczywiście cały jest podklejony. I po tej stronie po rękawie, jeżeli macie poszywane całe te przody, już jakby całą formę, tylko bez wstawionego rękawa, tutaj jest taka, nie wiem, czy będzie ją widać, bo ona jest biała, tu jest przyszyta taka kilkumilimetrowa cieniutka tasiemka wokół podkroju, na brzegu, wokół podkroju pachy. Po całym tym jest przyszyta taka tasiemka, ona stabilizuje, że ta pacha się nie rozciąga. Mimo że tu jest jakby usztywniony ten materiał, ale jak mówiłam, on też nie usztywnia tak bardzo. Stabilizuje, ale nie usztywnia materiału, więc to, żeby ta pacha się gdzieś nie rozciągnęła, to jeszcze jest to przyszyte, to dopiero ta tasiemka wokół, dopiero potem jest wszywany rękaw. To jeszcze dodatkowo widzicie, ten rękaw jest dosyć taki <laughs> fajny i nietypowy, bo ma takie mocno usztywnione poduchy wysokie, jest skrojony inaczej rękaw, żeby po prostu ja kojarzę Ostrowską z Lombardu. Kiedyś, jak byłam dzieckiem, pamiętam, jak ona występowała, to zawsze miała takie szerokie ramiona, jakieś fikuśnie miała tę marynarkę rozszerzoną, ale to fajnie wygląda przy takich drobnych sylwetkach, które są wąskie, są kobiety wąskie w ramionach, to fajnie wygląda. Ale to tak to wygląda. Ja mówię, a propos takich materiałów, jeżeli macie jakieś pytania, coś Wam nie wychodzi. Zresztą takie na tych materiałach a propos, to też ciężko jest zaznaczać, powiedzmy, jak zaznaczacie jakieś zaszewki, czy coś trzeba przenieść na drugą stronę. Niestety kreda czy jakieś mydełko na tym nie trzyma za bardzo, bo to jest miękkie, bo to tak powiedzmy, jeżeli jest ten stricte taki, ta chanelka jest określana mianem buckle, te bukle, mówiąc po polsku, to i jeszcze mają te właśnie te pętelki na tym, w sumie na tym materiale też było bardzo ciężko cokolwiek zaznaczyć. To oczywiście musicie pamiętać o pętelkowaniu. Jeżeli nie wiecie, jak to dokładnie robić, żeby dobrze przenieść jakieś oznaczenia albo krawędzie przodu, albo jakieś zaszewki, to możecie napisać w komentarzu, to przygotuję taki film z instrukcją, jak to pętelkowanie zrobić, bo to jest szalenie istotne. Zresztą tak naprawdę im bardziej precyzyjnie zrobicie naniesiecie jakieś oznaczenia, im bardziej precyzyjnie skroicie ubranie, no tym jest większa szansa, że podczas przymiarki, podczas szycia, czy nawet jeżeli chodzi nawet dopasowanie przeróbki, im bardziej precyzyjnie gdzieś odwzorujecie to, co jest zaznaczone szpilkami, więc tak naprawdę nie trzeba dodatkowo nic poprawiać, jest tylko robicie raz i oddajecie klientowi i powinno być wszystko w porządku. Tak jak mówię, jak podczas prasowania, dlatego ten materiał jest usztywniony, że gdyby nie było tego usztywnienia, to podczas prasowania to ubranie robiłoby Wam się coraz szersze. Ono po prostu jest tak, te niteczki w pionie i w poziomie są tak rzadko tkane, tak luźno, że jak byście prasowały, rozprasowały, to on po prostu to ubranie robi się coraz szersze. Dlatego trzeba, jeżeli powiedzmy to jest spódniczka, trzeba podklejać te szwy i odpowiednio, no i gęste szycie, jakieś wzmocnienia, tak jak tutaj wokół pachy, tak żeby to ubranie wyglądało ładnie. No i fajnie wyglądało też na lata, nie tylko na kilka pierwszych założeń, bo czasami jak to w sklepach nawet już teraz te ubrania są takie byle jakie, że już na wieszaku źle <laughs> wyglądają, ale to już w innym filmie kiedyś o tym mówiłam, więc nie będę się powtarzać. To na tyle. Jeżeli ten film był Tobie pomocny, inspirujący, to zapraszam do subskrypcji, do komentarza, do polubienia, albo możesz się podzielić ze znajomym, z przyjaciółką i puścić ten film dalej. A jeżeli masz pytania, to pisz śmiało do mnie nawet bezpośrednio agnieszka@szyciezkagi.pl. Pozdrawiam Cię serdecznie i życzę inspirującego szycia. Pozdrawiam, pa!